Ostatnio zakupiłem drogą kupna zestaw survivalowy firmy takiej jak widzicie. Dałem za niego siedemdziesiąt złotych. Otwiera się na takie jakby zapadki. I co on w sobie zawiera? Zawiera opaskę na ręce z kompasem, z gwizdkiem i krzesiwem, koc rat-, ratunkowy, zestaw yy, śrubokrętów płaski, krzyżakowy, to jest kompas, uchwyt na butelkę, który można zapiąć do paska do spodni, latarka, ale nie włożyłem jeszcze do niej baterii, yy, taka piła strunowa do przycinania jakichś desek i tym podobnych rzeczy. Tak zwana karta przeżycia, no takich kart mam dużo, w każdym plecaku i walizce gdzieś się wala. Gwizdek, śrubokręt taktyczny, który można wybić i uratować szybę w samochodzie, kogoś uratować. Taki scyzoryk, który można też przypiąć do paska. Nóż. Duże krzesiwo. Chusteczki higieniczne i taka latareczka. Taki zestaw na biwak, ryby, w góry, taki sul, survivalowy. Do plecaka ewakuacyjnego, jakby ktoś chciał sobie taki plecak sam zbudować, jak najbardziej. Są też zestawy bardziej rozbudowane, mniej rozbudowane, do wyboru, do koloru. A do tego jego, a do tego jeszcze sobie Zakupiłem taki multitool, kombinerki. Też go można zapiąć do jakichś spodni, kamizelki. Też ma piłkę. Też ma tutaj piłkę, nożyk i wiele innych funkcji.